Cześć, witajcie wszyscy w tym filmiku. Jest to filmik personalny dla jednej z słuchaczek, dla jednej z subskrybentek. Ale wszyscy są zaproszeni do obejrzenia tego filmiku, dlatego też, że ten filmik jest filmikiem personalnym, ale nie ma przeszkody w tym, żeby zarezonował on z kimś jeszcze niż z osobą, dla której te karty są stawiane, dlatego że karty mają swój sposób na komunikowanie pewnych uniwersalnych przekazów, więc jeżeli masz ochotę posłuchać, o czym jest ten dzisiejszy filmik, to zapraszam Cię do tego, a słuchaczka, subskrybentka, dla której ten filmik jest nagrywany, już o tym wie i w szczególności skoncentruje się na przekazie tych kart. Więc zapraszam Ciebie, moja subskrybentko, do tego czytania. Krótka historia o tym, o co subskrybentka pyta. Mamy dwóch panów. Jeden pan jest lekko starszy, drugi pan jest lekko młodszy, więc będziemy ich tutaj nazywali na potrzeby tego czytania pan starszy i pan młodszy. Subskrybentka pyta po prostu, prosto z mostu, ku komu iść. Prawdopodobnie dlatego, że zgłosiłaś się do tego czytania. Moja słuchaczko, prawdopodobnie żaden z tych panów nie jest idealny, bez wad, bratnią duszą, osobą, która po prostu, bez której absolutnie nie wyobrażasz sobie swojej rzeczywistości. A i to nie byłoby za zdrowe, dlatego że czasami nawet nasza rzeczywistość, nawet z bratnią duszą, czasami musimy się rozstać. Mówię to dlatego, że chcę tutaj zauważyć, że sam fakt tego, że zgłaszamy się właśnie do porady, zgłaszamy się po poradę do kart, świadczy o tym, że coś jest niejasnego, coś jest nieoczywistego, coś jest może nie tak w związku z każdą z tych osób, o których pytamy, a może po prostu zastanawiamy się, może z nimi wszystko jest ok. I mówiąc, coś jest nie tak, nie mam tutaj personalnie na myśli, że z jakimś człowiekiem jest coś nie tak, tylko bardziej mam na myśli to, że z jakimś połączeniem między nami a drugim człowiekiem coś jest nie tak, prawda? Bo z każdym człowiekiem wszystko jest generalnie tak, czy z większością ludzi, ale z połączeniem między osobą A i nami, osobą B i nami coś może być Coś może nie stykać, możemy nie nadawać na tych samych wibracjach. A może wydaje nam się, że nadajemy na tych samych wibracjach, ale to z nami coś jest nie tak, to my nie umiemy tego uszanować i tak dalej. No więc zobaczymy, co jest w przypadku tej naszej słuchaczki, jak to się tutaj pokazuje. Więc po lewej stronie będzie pan młodszy, po prawej stronie będzie pan starszy. Co karty mają do powiedzenia na temat pana młodszego? I co karty mają do powiedzenia na temat pana starszego? Przesunę troszeczkę. I pan młodszy, czyli pan po lewej stronie, pan starszy, czyli pan po prawej stronie. Więc od razu tutaj widzimy kartę sprawiedliwości przy panu młodszym. Co ta karta może o nim mówić? To może znaczyć, że coś Was łączy natury formalnej lub natury, nazwijmy to, sprawiedliwej. I zaraz wyjaśnię, o co chodzi. To znaczy, na przykład, może jesteście w związku ze sobą, może jesteście parą, może jesteście małżeństwem, może macie wspólne dzieci, może macie wspólny dom, może macie wspólny kredyt, może macie wspólnego psa, może macie wspólny telewizor, może macie wspólnych znajomych. Wymieniam tutaj tak dużo tych rzeczy, dlatego że ta karta jest, tak jak mówiłam, ogólną jakąś wskazówką. I ona znaczy, że coś Was łączy więcej z tym panem po lewej, młodszym, niż z tym panem po prawej. Coś bardziej stabilnego. To jest karta sprawiedliwości, czyli jako tako tak powinno być, że Wy powinniście być razem. Albo przynajmniej porównując z tym drugim panem. Powinniście być bardziej, powinnyście, mówię tutaj w cudzysłowie, dlatego że wiadomo, że to nie jest tak, że z kimś się powinno być, ale jak na przykład z kimś już jest w związku, no to ta powinność gdzieś tam się bardziej pojawia. I to nie znaczy też, że karta mówi, że ty powinnaś z nim być, ale ta karta mówi, że jest między wami jakiś czynnik albo lista czynników, seria czynników, które sprawiają, że bycie z tą osobą, z tym panem młodszym, Jest bardziej oczywiste lub jest bardziej takie, nie wiem, na przykład popierane społecznie lub jest bardziej, jest łatwiejsze, bo na przykład już coś macie, nie wiem, już razem gdzieś, nie wiem, wynajmujecie mieszkanie, albo macie wspólne auto, albo macie wspólnego psa. I teraz to wszystko odkręcać byłoby po prostu niewygodnie. Więc to jest właśnie to, co ta karta mówi. Ta karta mówi, że coś Was łączy. A może po prostu znasz go dłużej i to jest to, co Was łączy. Sam staż tej znajomości jest po prostu Waszym takim spoiwem, które gdzieś sobie wewnętrznie mówisz, o, już z nim jestem, już z nim przetrwałam, załóżmy ileś, tam nie wiem ile, załóżmy rok, czy dwa, czy pięć, więc to może powinno zostać, bo już ten czas włożyliśmy. Czasami nasz główny argument, żeby być z kimś w związku, to jest, że włożyliśmy w to jakiś czas. I w ogóle to czasami bywa główny argument, żeby w ogóle w czymkolwiek zostać, na przykład w pracy. Już jestem w tej pracy x, załóżmy lat, więc może zostanę kolejne y lat, czy kolejne x lat. I czasami ten argument jest bardzo złudny, czy zwodniczy, dlatego że czasami poświęcając gdzieś czas, nie znaczy, że mamy go poświęcić jeszcze więcej, jeżeli to coś dla nas nie działa. Może nigdy nie działało, a może przestało działać, bo się zmieniamy. To jest po angielsku jest takie prawo, kiedyś moja koleżanka mi o nim powiedziała. Ja jego nazwę znam tylko po angielsku, może ktoś zna nazwę po polsku. To się nazywa Sunken Cost Fallacy, czyli tłumacząc, będzie prawo zatopionego kosztu. Czyli przykład jest taki, jeżeli stoimy na przystanku autobusowym, załóżmy 5 minut i autobus nie przyjeżdża, spóźnia się 5 minut, to mamy poczucie, że o, może pójdę na piechotę, może wezmę taksówkę, bo się spóźnia. Jak już czekamy 10 minut na spóźniający się autobus, to mamy poczucie, ok, czekamy już 10 minut, może w każdej chwili przyjechać. Jak czekamy 20 minut, to myślimy sobie, ok, już poświęciłam 20 minut na czekanie, zainwestowałam 20 minut na czekanie, więc wzięcie tej taksówki teraz jest bez sensu, albo pójście na piechotę teraz jest bez sensu, bo autobus przyjdzie w każdej możliwej chwili. Więc rozumiesz, o co w tym chodzi. Chodzi o to, że im więcej w coś zainwestowaliśmy, tym trudniej nam z tego zrezygnować, dlatego że mamy poczucie, że im dłużej czasu zainwestowaliśmy w coś, tym bardziej to powinno działać już za rogiem. Ale czasami życie tak nie funkcjonuje. Czasami im dłużej w coś zainwestowaliśmy, tym dłużej udowadniamy, że to coś nie działa.
Lub też nie ma żadnej korelacji. Okej, działało, a teraz nie działa. Zainwestowaliśmy bardzo długo, a i tak nie działa. Więc moje długie wyjaśnienie karty Sprawiedliwość ma na celu pokazać, że nie, to, że <coughs> coś mamy wspólnego, nie znaczy, że jest to argument przeważający, a czasami to coś wspólnego może być wspólnym czasem, który tak zainwestowaliśmy, co nie znaczy, że musimy dalej inwestować ten czas. Więc to było długie wprowadzenie do pana młodszego. Teraz troszeczkę przyspieszymy kolejne karty, więc pan młodszy, widać, że po ósemce buław, że albo ma dużo do zaoferowania, albo jest bardzo zajęty, więc to mogą być dwie rzeczy, czyli coś dużo, dużo się dzieje u tego pana. Jest jakiś duży wydatek energetyczny u tego pana młodszego, czyli to może znaczyć na przykład, że pan młodszy dużo pracuje, że pan młodszy dużo coś robi, coś się u niego dzieje. A możliwe, że pan młodszy jest na przykład właśnie aktywny i ma dużo do zaoferowania. Ta karta nie jest negatywna, to jest raczej zazwyczaj pozytywna karta. To znaczy, że coś się dzieje i na przykład Ty lubisz, że coś się dzieje, albo na przykład coś się dzieje i przez to nie jest nudno. Więc mamy tutaj właśnie kartę, która mówi, że ten pan młodszy jest bardziej energetyczny, energiczny, może właśnie ma dużo pomysłów, dużo rzeczy do zaoferowania, coś w tym stylu. Teraz mamy dwie karty odwrócone, więc odwrócone karty mówią o tym, że coś jest na rzeczy, coś, co nie do końca Ci się podoba, coś, co nie do końca jest na przykład dla Ciebie dobre, coś, co nie do końca jest fajne, tego typu sprawy. Więc zacznę od Króla Buław. Król Buław to jest karta, która mówi o chęci kontroli, dominacji, o chęci podejmowania inicjatywy, ale ta karta jest odwrócona, więc w przypadku tego pana młodszego, możliwe na przykład, że nie ma inicjatywy, że on nie podejmuje kroków, że on nie podejmuje inicjatywy, że on się ociąga z różnymi na przykład propozycjami, albo może to być odwrócone w innym sensie, że on jak najbardziej podejmuje inicjatywę, ale to jest taka inicjatywa negatywna albo kontrola negatywna, czyli że on kontroluje w sposób zły, czyli jest tak jakby złym królem, tak to nazwijmy, no bo tutaj mamy króla, czyli po prostu on nie wie, jak zarządzać, nie wie, jak dowodzić, czyli jest złym liderem, czy inaczej może nie złym liderem, ale nie jest dobrym liderem. Czyli na przykład chciałby coś wymyślić, coś zarządzić, coś skontrolować, ale mu to nie wychodzi, albo na przykład się przy tym bardzo denerwuje, stresuje, może jest agresywny, czyli to mogą być jedna z dwóch rzeczy. Podam Ci obydwie te rzeczy. To może być albo to, że on jest na przykład agresywny, albo ma jakieś tendencje do, nazwijmy to, złego dowodzenia, albo może to być to, że nie podejmuje żadnych inicjatyw, czyli w ogóle nie wykazuje się w tego typu kwestiach. I kolejna rzecz, mamy tutaj coś tak jakby miał problem z Twoją przeszłością. Mam wrażenie, że ma problem z Twoją przeszłością. Albo jest zazdrosny, albo ma problem z czymś, co się wiąże z Twoją przeszłością. I tak to zostawię, dlatego że chcę jeszcze oczywiście wspomnieć o panu starszym i jeszcze tam jest jeszcze jedno pytanie do tego. Więc pan starszy, teraz przejdę. Pan starszy, mam wrażenie, że mamy tutaj też dwie odwrócone karty, więc... Ale zacznę od tej karty, od dziewiątki mieczy. Pan starszy, wydaje mi się, że może przyprawiać Ciebie o stres. O stres z czymś związany. Po prostu z panem starszym nie ma tak, że jest bardzo łatwo, że jest bezproblemowo. Tam cały czas jest jakiegoś rodzaju stres. Cały czas jest jakiegoś rodzaju szarpanina, jakiegoś rodzaju pójście pod górkę. Więc tu mamy tego typu problem. Kolejna rzecz jest taka, że mamy odwrócony sąd, to znaczy, że mogą być dwie rzeczy z tym związane. Z odwróconym sądem mogą być związane dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, on Ciebie ocenia, krytykuje, podważa to, co Ty mówisz. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, to Ty masz tego typu zachowania względem niego, czyli Ty jemu do końca nie wierzysz. Czyli albo on może być nierzetelny, nie wiesz, czy jego zamiary są prawdziwe, to może być jedna z opcji. Druga opcja, to on Ciebie cały czas krytykuje i osądza i sprawia, że Ty się z tym źle czujesz. Więc pozwolę dokonać tego wyboru Tobie, która z tych opcji jest prawdziwa względem tego pana starszego. Czyli albo Cię krytykuje, ocenia, gdzieś tam sprowadza w dół, albo to on nie jest tak jakby w Twojej ocenie zupełnie szczery, czy to, co robi, nie jest zupełnie oczywiste i przejrzyste. <clears throat> Kolejna karta, czwórka kielichów, odwrócona, to znaczy, że pan starszy nie podoba mu się inicjatywa, z którą Ty wychodzisz, pomysły, z którymi Ty wychodzisz. To znaczy możliwe, że macie inne zapatrywania się na rzeczy, możliwe, że Ty coś proponujesz, a on na przykład wybrzydza, tak to nazwijmy, czyli na przykład nie podobają mu się właśnie Twoje pomysły, na przykład na wspólne spędzenie czasu, albo na wspólną przyszłość, albo na jakieś Twoje zapatrywanie się na jakąś kwestię. Więc mamy w tych dwóch kartach górnych, czyli w odwróconym sądzie i w odwróconej czwórce buław, w obydwu kartach mamy energię takiego odrzucenia z jego strony, czyli odrzucenia lub krytyki, czyli nie podoba mi się, co wymyślasz, nie podoba mi się, co robisz, nie podoba mi się, nie wiem, jak wyglądasz, jak się ubierasz, nie podoba mi się, jaki masz plan, na przykład na siebie, na życie, albo na nas, albo na to, co się dzieje. Oczywiście to może być przekazane znacznie bardziej subtelnie. On może nie mówić, nie podoba mi się to, jak to robisz, tylko może poprzez swoje jakieś zachowanie w ten sposób dawać Ci takiego vibe'a, taką wibrację. Czyli na przykład Ty coś mówisz, chodźmy, zjedzmy to i to, a on i na przykład, wiesz, wzdycha ciężko. To może być tylko ciężkie westchnięcie, które właśnie pokazuje, że nie jest elastyczny, nie podobają mu się Twoje pomysły. Ciężko mu z tymi pomysłami. Albo patrzy na Ciebie i Ty czujesz się na przykład krytykowana. To mogą być tego typu rzeczy, bardzo subtelne, aczkolwiek występujące. Kolejna karta, król kielichów. I to jest tak naprawdę jedyna pozytywna karta po stronie pana starszego. To może być karta mówiąca o dwóch rzeczach. Pierwsza rzecz, o tym, że ten pan jest bardzo, ma dużo wiedzy, ma dużo w sobie mądrości, więc on ci imponuje swoją mądrością, wiedzą, obyciem, oczytaniem, może rozmowami, może intelektem, lub też jest bardzo czuły, czyli daje ci uwagę, daje ci, nie wiem, czułość fizyczną, czułość emocjonalną i oczywiście Tobie się to podoba, no bo to jest po prostu miłe, przyjemne <coughs> i chcesz, żeby tego było więcej. Więc tutaj ten pan ma tą swoją jakąś przewagę. Podsumowując, jaka jest przewaga w stosunku do pana młodszego i starszego?
Pan młodszy, coś więcej Cię z nim łączy i ma coś może więcej do zaoferowania, więcej energii, więcej pomysłów, więcej czegoś wokół siebie, co Cię, nie wiem, dodaje Ci jakiegoś życia albo Cię rozrywa. Pan rozrywa w sensie rozrywki. Pan po prawej, czyli pan starszy, ma więcej może czułości, może mądrości. I teraz po środku mamy kartę ku komu iść. I ta karta, no niestety, ale jest kartą odwróconego głupca, czyli ta karta mówi, słuchaj, ty możesz iść w którymkolwiek kierunku, bo żaden z tych panów tak naprawdę nie jest dla ciebie dobry. Tak naprawdę coś jeszcze brakuje tym panom i coś jeszcze po prostu innego, lepszego na ciebie czeka. Głupiec jednak odwrócony zwraca się ku panu starszemu, tak jakby ten pan po lewej, pan młodszy, już coś z nim było zakończonego, już coś z nim było, tak jakby już trzeba by było się zwrócić w drugim kierunku, co nie znaczy, że pan starszy jest tym partnerem docelowym. Jeszcze jedną kartę otworzę. Co jeżeli zostaniesz z panem młodszym? Co jeżeli pójdziesz do pana starszego? Znów mamy odwrócone karty, które właśnie mówią, że to nie jest tak, że któraś z tych decyzji jest po prostu idealna i dobra dla Ciebie na dłuższą metę. Jeżeli zostaniesz z panem młodszym, to cały czas będziesz miała poczucie, że powinnaś odejść, powinnaś odejść, powinnaś zmienić, powinnaś zakończyć. To uczucie nie będzie Ciebie zostawiało, to uczucie nie będzie odchodziło. Uczucie, żeby odejść, nie będzie odchodziło. Jeżeli pójdziesz do pana starszego, to mamy kartę, która mówi, że cały czas będziesz musiała troszeczkę się bronić, czyli widzę tutaj właśnie znowu jakąś ocenę, jakiś stres. Cały czas będziesz musiała bronić swoich poglądów, swoich przekonań, swoich działań, swoich zachowań. Cały czas będziesz miała poczucie, że musisz stać w obronie swoich jakichś racji, co też nie jest idealne, prawda? Ostatnia karta w tym temacie. Czy ktoś inny jest na horyzoncie? Ta karta mówi, słuchaj, jeszcze musisz się coś z tego nauczyć. To nie jest tak, że możesz zostawić tych dwóch panów i czekać na jakiegoś pana trzeciego. Ta karta mówi, że słuchaj, ty musisz popełnić jeszcze jakieś parę błędów i parę, może nie nazywajmy to popełnieniem błędów, nazwijmy to, musisz się jeszcze nauczyć parę takich ciekawych, mocnych lekcji z tych relacji lub z jednej z tych relacji, aby kolejna mogła przyjść. Czyli nie możesz przeskoczyć tej relacji, więc tym samym musisz coś wybrać, musisz w coś wybrać, musisz w coś wejść i to coś prawdopodobnie musi się zakończyć, żeby coś innego mogło przyjść do Ciebie. I ostatnie Twoje pytanie, które zadałaś na koniec, pokrótce, czy praca zostanie ta sama? Odpowiadając już bardzo skrótowo, czy praca zostanie ta sama? <clears throat> Karta mówi na razie tak, na razie nie widać zmian, na razie nie mamy żadnej zmiany na horyzoncie. Widzę tutaj w tych kartach, że to nie jest idealne. Bardzo możliwe, że coś na polu społecznym, coś z ludźmi, możliwe, że nie jest idealne, z jakimiś relacjami w pracy, ale na ten moment jeszcze tej pracy albo nie możesz zmienić, nie powinnaś zmienić, albo po prostu nie masz na co zmienić. Więc na razie praca zostaje ta sama i dzięki bardzo, trzymaj się. Pa, pa.